Witam ponownie na kanale Portal Games. Dzisiaj ponownie unboxing, ale tym razem kampanii do Zombicide'a Rio z Janeiro. Proszę bardzo. Ściągamy wieczko. No i instrukcja na samym początku. Jak to w kampanii do Zombicide'a bywa, jest kilka nowych zasad, więc warto sobie się z nią zapoznać, zanim się rozpocznie. Dalej mamy folię z wszystkimi żetonami i kaflami terenu. Tutaj mamy żetoniki, samochodzik, rozwalone drzwi, znaczniki scenariusza, no i kafle przedstawiające ulicę Z Janeiro, przepraszam, Rio de Janeiro, wiadomo, ale w tym dodatku jest zmieniona ta nazwa w tytule. Proszę bardzo. Pojawia się nam fragment plaży. Jedziemy dalej. Dalej mamy arkusz też do scenariusza, żeby pamiętać, co nasze postacie mają w ekwipunku, jakie mają dodatkowe umiejętności, bo levelujemy z misji na misję. Mamy też karty scenariusza, które kładziemy na planszy i odkrywamy w odpowiednich momentach. Jest ich całkiem sporo. Dalej mamy małe karty, różne rodzaje. Już Wam je tutaj pootwieram i pokażę. No to zacznijmy sobie. Na samym początku mamy oczywiście bronie. Wśród nich oczywiście też nasze ulubione orzesze. I mamy również rany. Nowa mechanika się pojawia. Jest cała talia ran różnorodnych. Dalej mamy karty postaci. Postaci jest oczywiście 6 nowych. Można nimi grać w normalnym Zombicide drugiej edycji. Mamy również kostki. Na sam koniec zostały nam oczywiście figurki. Jest ich 12, 6 grywalnych postaci i 6 abominacji, czyli takich customowych zombiaków scenariuszowych. Tutaj zaprezentuję Wam może te grywalne postaci. Jedna z nich stoi na rękach. Nie wczytywałam się, ale zapewne jakąś capoeirę może ćwiczy, skoro już to jest Brazylia. Mamy tutaj kobietę z maczetą, jakąś tam szamankę. Ja już się tutaj zapakowałam, zostało mi tylko jeszcze wieczko do nałożenia. No i co? Dziękuję Wam za towarzyszenie mi podczas tego unboxingu. Mam nadzieję, że Dołączycie do mnie w kampanii Rio de Janeiro, że będzie z kim rozmawiać o wynikach i decyzjach podjętych podczas rozgrywki. No i piszcie w komentarzach, która postać najbardziej Wam się z Rio de Janeiro podoba. No i co? Do usłyszenia w takim razie. Wiecie co, ja się chyba nigdy nie przestanę zachwycać tymi figurkami. Tak jak Wy materiałami na kanale Portal Games, który subskrybujecie. Bo niektóre z nich są wykonane z jakichś niesamowitych materiałów, jak na przykład ten lodowy koleżka, albo pomysłowe są po prostu jak Cyklops, który trzyma własną głowę w ręku, bo sobie ją wyrwał, bo jest zombiakiem. Więc nie zapomnijcie zalajkować, a tutaj macie kolejny materiał do oglądania, a ja dalej będę przytulać swoje figurki.